Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować zupę kalafiorową z komosą. Zupę przygotuję na warzywnym wywarze. Do przygotowania wywaru będziemy potrzebowali marchew, pietruszkę, kawałek korzenia selera, kawałek pora, pół cebuli, kilka gałązek koperku, dwa listki laurowe oraz dwa i pół litra wody. Oczyszczone i umyte warzywa kroję na mniejsze kawałki i przekładam do garnka, dodaję listek laurowy i koperek. Garnek stawiam na gazie i od momentu zagotowania gotuję około czterdziestu pięciu minut pod przykryciem. Po ugotowaniu odlewam dwa litry czystego wywaru, na którym przygotuję zupę. Do przygotowania zupy będziemy potrzebowali jeden kalafior, jedną paprykę czerwoną, dwieście gramów marchewki, pięćset gramów ziemniaków, sto pięćdziesiąt gramów komosy ryżowej. Jeżeli nie mamy komosy, możemy użyć kaszy jaglanej, pięćset mililitrów mleka, dwa ząbki czosnku, trzy łyżki masła, jedną łyżeczkę tymianku, sól, pieprz do smaku oraz dwa litry czystego wywaru. Teraz przygotuję składniki na zupę. Oczyszczoną i umytą marchew kroję w drobną kostkę. Umytą i oczyszczoną z gniazd nasiennych paprykę kroję w kostkę i dodaję do marchwi. Czosnek drobniutko kroję i dodaję do marchwi. Obrane ziemniaki kroję w kostkę i przekładam do oddzielnego naczynia. Kalafior dzielę na małe różyczki i dokładnie płuczę pod bieżącą wodą. Składniki mam już pokrojone, teraz na rozgrzanym maśle na patelni smażę paprykę, marchew i czosnek przez około pięć minut. Do wywaru wlewam mleko i zagotowuję.
Do gotującego się wywaru dodaję ziemniaki, podsmażone warzywa z patelni razem z masłem, kalafior, doprawiam przyprawami i od momentu zagotowania gotuję około dziesięciu minut. Komosę przed dodaniem do zupy płuczę w zimnej wodzie. Komosę przesypuję do miseczki lub pojemnika, zalewam wodą i odlewam wodę. Po dziesięciu minutach gotowania zupy dodaję wypłukaną komosę i gotuję jeszcze około piętnastu do dwudziestu minut do miękkości składników. Pod koniec gotowania sprawdzam smak, jeżeli trzeba, to doprawiam solą i pieprzem, zupa jest gotowa. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Zupa kalafiorowa z komosą ryżową jest gotowa, życzę smacznego.